A dzisiaj pokażę wam, jak bot grał za mnie, jak trafiłem jednego z lepszych graczy w Brawl Stars. W sumie nie wiem, czy... Yy, no nie wiem, czy może jest aż taki dobry, no ale po prostu jest dość dobry. Chodzi tu oczywiście o R Z M, a tak jak widzicie w tytule. No ale tak to bym tego odcinku nie nagrywał, ale chodzi o to, że trzy czwarte tego meczu grał za mnie bot. Nawet jak widzicie, tutaj pucharków nie dostałem. I zobaczymy, jak grał bot, czy R Z M się na, na mnie wkurzył, czy we mnie strzelał, no bo ja często trafiam topowych graczy, no a tak naprawdę nigdy po prostu. No nie robię screenshotów, ale to wyjątkowo zobaczymy sobie, jak grał bot za mnie. Bo akurat y, włączyłem Brawl Stars w tym momencie, tu nie widziałem, że na niego trafiłem jeszcze. Dopiero po skończonym meczu, jak tam sobie zobaczyłem Battle Loga. Tam bodajże w końcówce wbiłem, ale tak mi pucharków nie dodało. Tutaj jeszcze jak grałem. I w ogóle śmieszne, bo dostałem w tym meczu Star Playera. O, tu trafiliśmy bramkę i chyba teraz wyszedłem. Tak? Tak, teraz wyszedłem. O ja, ale ja bym się wkurzył, jakby taki bot LukeSole se stał po bramce. A przeciwnicy nie byli jacyś mocni, ta Nani chyba trochę lepsza. <laughs> R Z M tu się pewnie już na mnie wkurzył. O nie, bę-, ciekawe kiedy bot się odpali. Już się odpali? Jeszcze nie? Jeszcze się nie odpalił. O nie, współczuję mu trochę dostawać takich randomów. Nie no, ale bot pewnie wykierował tutaj jakoś, bo Star Playera dostał, nie? <laughs> Co ten chłop robi? Jak to dynia byłaby mądrzejsza, to by to trafiła na luzie. Przecież no tu te R Z M leci pipem. <laughs> Nie, ty głupi bocie. Jak on dostał Star Playera w tej rundzie, to ja nie wiem. Najwięcej obrażeń zadał, serio? Już Max powinna więcej zadać na spokojnie, no ale... No tu zginął od dyni. Hmm, napiszcie w komentarzu, kto jest lepszy, bot czy Luka. No bo jednak, no wiecie, no bot tutaj wykierował ten mecz, więc kurczę, nieźle, nieźle. Ale wydaje mi się, że w końcówce wbiłem na trochę chyba. Nie wiem, czemu pucharków mi nie doliczyło. Patrzcie, jak tu bot kieruje. Ewidentnie. Chłop co robi. Jakie movementy dzikie. <laughs> Emotkę se dał. Dobra. I chyba teraz będzie bramka. Tak? Uuu, trochę na farcie, ale udało się trafić. A jeszcze na końcu pokażę, że to był prawdziwy, żeby potem nie było, że fejki, bo to w sumie dość często spotykam fejki tutaj. No jak widzicie tutaj prawdziwy trzydzieści osiem tysięcy trójek. Musiał się męczyć z botem. LukeSole. trzy pięć na Mortisie ma chłop, trzy na pięć na Sproutu, B B Spike. No ładnie, ładnie ciśnie. No więc to ja wam dziękuję za oglądanie, to będzie taki dość krótki odcinek. R I P dla R Z M, możecie znicz zostawić dla niego w komentarzach. Ale wygraliśmy, więc niech się cieszy chłopak. Tylko pucharków mi nie doliczyło, szkoda. Trochę, bo akurat tego Karla chcę sobie troszkę spuszować, może na tysiąc, zobaczymy. Na solo nie ma sensu wbijać, bo i tak wszyscy się teamują. <laughs> Wcześniej grałem, to dziesięć osób było na końcu, tam sześć primo, jedna szelka. E, nie ma szans. No więc co, no ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się już w kolejnych odcinkach. Siemka!